Teraz Urząd U K E, czyli Urząd Kontroli Komunikacji Elektronicznej, ale to jest też ba- bardzo niebe-, niepokojące, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji otrzymuje ogromne uprawnienia w stosunku do nadawców, e, tak zwanych, e, treści elektronicznych na żądanie, V O D. No, czyli wła-, między innymi wszystkie kanały na YouTubie podlegają regulacji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. I, e, no, tak jak, no, tak jak możemy przeczytać w tym, jest to bardzo głęboko, głęboko, że tak powiem, ingerujące w, w wolność słowa, ponieważ na mocy decyzji szefa Krajowej Radiofonii i Telewizji będzie mogła być usunięta dowolna treść, dowolna treść, jeżeli chodzi o platformy wideo. A wiemy, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji podejmowała bardzo kontrowersyjne decyzje w ciągu ostatnich lat, strasząc twórców, niezależnych twórców w internecie.